Witam Państwa, to pierwszy odcinek G T K Domino Show w SuperWizji. Dzisiaj mamy budowlę tematyczną. No i tutaj, e, jak widzicie, mamy kostki ułożone w technice sonimod. E, później o tej technice trochę więcej się dowiemy. E, tak się prezentuje dzisiejsza budowla. Dziś nie pobi-, nie chodzi o pobicie rekordu, no ale warto też podać, że właśnie te dwieście dwie kostki zostały dziś ułożone. No i czy wszystkie się przewrócą? Miejmy nadzieję, że tak. No to odliczamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i wygląda na to, że wszystko się tutaj przewróciło. Także jest to dość dobry sygnał na sam początek tego programu. Teraz zapraszam na mały poradnik. A w dzisiejszym poradniku jak budować techniką sonimod. Na początek ustawiamy jedną kostkę, e, w poziomie, a potem kolejne opieramy jedna na drugiej, tak aby właśnie, e, te kostki no, tak były położone w ukosie. No i widzicie, jak to się przewraca. E, trochę trudniejsze są do zrobienia zakręty. Tutaj też opieramy oczywiście te kostki jedna na drugiej, tylko że no tutaj trzeba tak już, y, robić skręty, tylko nie można robić tych skrętów zbyt gwałtownych. Jak widzicie sami, nie jest to dość łatwa robota, no ale, y, na pewno, y, jeżeli ma się wprawę, no to można to dość łatwo i szybko ułożyć. No i tak się to prezentuje.
Wracamy tutaj, teraz mamy yy, werdykt. Wszystkie yy, kostki zostały przewrócone, więc z dwustu dwóch domin ułożonych dwie się właśnie przewróciły. Widzimy teraz w wolnym tempie jeszcze raz te całe yy, przewracanie się kostek podczas dzisiejszego odcinka. Wszystkie kostki się przewróciły, także no na sam początek tego programu, yy, pierwszy odcinek, to bardzo dobry znak. Miejmy nadzieję, że w przyszłym odcinku, w którym będziemy już próbowali ustanowić pierwszy rekord personalny G T K Domino Show, miejmy nadzieję, że właśnie wtedy yy, pójdzie to wszystko dobrze. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.